Nawet słuchając dzisiejszą Ewangelię, no możemy powiedzieć, że Pan Jezus nie miał łatwego życia. Był Bogiem. Bóg, który stał się człowiekiem. A jednak tu na ziemi nie doświadczył tylko dobra. Kiedy popatrzymy na życie Pana Jezusa, jak poczytamy Ewangelię, to zobaczymy, ile razy Jezus doświadczył po prostu cierpienia. Nawet przy Jego narodzeniu. Przy narodzeniu nie znalazł miejsca w gospodzie, lecz musiał narodzić się w jakiejś stajni, w grocie, dokładnie nie wiemy. Już doświadczył cierpienia. Jakby nie został przyjęty przez ludzi. Został przyjęty przez Matkę Bożą, Józefa, pasterzy, ale już przy narodzeniu Jezus doświadczył takiego zwykłego ludzkiego cierpienia, odrzucenia. I kiedy czytamy Ewangelię, to wielokrotnie możemy spotkać, że Jezus doświadczał cierpienia od ludzi. Wiemy, jaki był kres, jaki był ogrom Jego cierpienia, kiedy rozważamy i medytujemy mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niewyobrażalne cierpienie. Ale to cierpienie pojawiało się w Jego życiu o wiele wcześniej. Może pamiętamy taką scenę, że Jezus przyszedł do swojej synagogi, do swoich, do sąsiadów, do bliskich, mieszkał w Nazarecie. Przyszedł tam do synagogi i wypowiedział słowa: żaden prorok nie jest dobrze widziany w swojej ojczyźnie. Jaka była reakcja jego bliskich? Sąsiadów, znajomych, przyjaciół? Ludzi, którzy mieszkali przez 30 lat razem z nim. Postanowili go zabić. Pojmali go, zaprowadzili na skraj urwiska, na którym znajdowało się miasteczko Nazaret i chcieli go już strącić w przepaść. Sąsiedzi, bliscy, znajomi to byli mieszkańcy Nazaretu. Wszystkich pewnie znał. Nawet od najbliższych doświadczył cierpienia. I myślę, że Ewangelie nie wszystko opisały. Ilu ludzi go nie cierpiało, ilu faryzeuszów chciało go zabić, chociażby w tej dzisiejszej Ewangelii. Oto ten, którego usiłują zabić. Jezus nie pojawił się w Judei, nie pojawił się w pewnych miejscach, bo wiedział, że tam tylko czyhali, żeby go zabić. Nie nadeszła jeszcze jego godzina. Ale popatrzmy, ile Jezus w swoim życiu doświadczył cierpienia od innych ludzi.
Doświadczył też innego cierpienia. Życie Jezusa nie było tylko utkane różami. Doświadczał tego, co my, również ludzkiego cierpienia. Jest jedna scena, kiedy ewangelista zapisał cierpienie Jezusa. Takie bardzo ludzkie, takie bardzo nasze cierpienie. Bo ewangelista zapisał, że Jezus zapłakał. Zapłakał nad swoim przyjacielem Łazarzem, kiedy stał nad jego grobem. I ewangelista mówi, zobaczcie, jak go miłował. Bo rzeczywiście cierpienie bardzo często związane jest z tym, że kochamy. Gdybyśmy nie kochali, byśmy tak nie cierpieli. Cierpimy z powodu naszych bliskich, że odchodzą, że cierpią, że może wyrządzili nam jakąś krzywdę. Cierpimy z tego powodu, bo ich kochamy. Gdybyśmy nie kochali, byśmy tak nie cierpieli w naszym życiu. Ale siostry i bracia, kiedy patrzymy na życie Pana Jezusa, gdzie On doświadczył cierpienia, odrzucenia, prób zabicia, wyzwisk, nazywano Go obłąkanym, aż w końcu zadano Mu ból i cierpienie w czasie Jego męki, to Jezus po prostu dzielił nasz los. Czy jest człowiek, który w życiu nie cierpiał? Czy ktoś może powiedzieć, w życiu nie doświadczyłem nigdy cierpienia? Nie ma takiego człowieka. Jak bardzo różne jest to cierpienie. Jest to cierpienie związane z tym, że zadają nam je inni ludzie. Ile jest cierpień na tym świecie z tego powodu, że ludzie ludziom gotują taki los. To, co widzimy przecież tak niedaleko stąd na Ukrainie. To ludzie ludziom gotują ten los. To ludzie zadają ból. To ludzie zadają cierpienie. To się samo nie wydarzyło. Ktoś o tym zdecydował i ktoś to wykonuje. Ludzie ludziom gotują taki los. I wiemy, że cała historia ludzkości pokazuje, jak okrutny potrafi być człowiek. To jest z pewnością jedno źródło cierpienia. To, co wyrządzają nam inni.
Ale to wcale nie jest jedyne cierpienie, które dotyka nas w życiu. Przecież wiemy, że to cierpienie czasami pojawia się niezależnie od innych ludzi. Sami wiemy, ile cierpimy z powodu tych naszych wszystkich niedoskonałości, że pojawiają się choroby, że czujemy, jak postępujemy z wiekiem, jak już nie mamy takiej sprawności, cierpimy z tego powodu. To jest cierpienie, które kompletnie nie zależy od innych ludzi. Człowiek nieraz się zastanawia: Panie Boże, dlaczego mnie to spotyka? Czasami człowiek zrozumie, że inni są po prostu źli. Ale że nas to wszystko dotyka? Dlaczego tyle cierpienia? To jest drugie źródło cierpienia, kompletnie niezależne od tego, co wykonujemy my w życiu i co robią inni. I to także jest cierpienie, które nas przenika. I jeszcze jest trzecie cierpienie, które pojawia się w naszej codzienności. Popatrzmy, że my cierpimy czasami z własnego powodu. Ile cierpimy, że coś zrobiliśmy źle. Mamy wyrzuty sumienia, a mogliśmy to zrobić inaczej. A mogłem jednak nie postąpić w ten sposób i cierpimy z tego powodu. Ile razy byśmy chcieli odwrócić to, co w życiu się dokonało. Ile razy byśmy chcieli zmienić te rzeczy, które popełniliśmy w naszym życiu. Nie tylko inni są źródłem cierpienia, ale czasami człowiek cierpi, tak mówiąc bardzo po ludzku, na własną prośbę. Że to my to zrobiliśmy i z tego powodu cierpimy. Ale siostry i bracia, kiedy możemy ciągle mówić o naszych cierpieniach, bo ich jest dużo, tych cierpień. Możemy licytować się, kto bardziej cierpi, kogo bardziej boli. Ale zawsze pojawia się jedno najtrudniejsze pytanie. Panie Boże, dlaczego to nas spotyka? Przecież ci ludzie na Ukrainie, którzy tak silnie i tak licznie przybyli do nas, nieraz wyrażają właśnie to jedno pytanie. Dlaczego nas to spotkało? Co my zawiniliśmy? Co my uczyniliśmy, że takie rzeczy nas dotykają? Ile razy to ciśnie się na nasze usta, kiedy chorujemy, kiedy odchodzą nasi bliscy, kiedy ktoś zadaje nam cierpienie, to pytamy się: Panie Boże, dlaczego? Czy my rzeczywiście jesteśmy tacy źli, że to musi nas wszystko spotykać?
Kiedyś Pana Jezusa Jego uczniowie zapytali o to. Może znowu pamiętamy taką scenę z Ewangelii, kiedy uczniowie Pana Jezusa pytają się: Panie Jezu, widzą człowieka niewidomego od urodzenia i się go pytają: no Panie Jezu, powiedz, no kto zawinił? Kto zgrzeszył, że ten człowiek doświadcza takiego dramatu? On czy jego rodzice? No przecież bez przyczyny tak się nie stało, że on cierpi aż tak silnie, że jest niewidomy od urodzenia. Kto zgrzeszył? On czy może jego rodzice? Ktoś musi być winien. A Pan Jezus mówi: ani on, ani jego rodzice. Albo uczniowie się pytają, a ci, na których zawaliła się wieża w Siloam, zabiła kilkanaście osób, oni byli jakimiś grzesznikami, że ich to spotkało. A Pan Jezus mówi: myślicie, że oni byli większymi grzesznikami niż wy? Że zawaliła się na nich wieża w Siloam? Bynajmniej nie dlatego. I może byśmy chcieli, żeby tak było. Może byśmy czasami chcieli: Panie Jezu, no cierpimy, ale niech już będzie to sprawiedliwie. Jak cierpię, to znaczy zawsze za coś. Jak mnie spotyka jakieś nieszczęście, to wiem, że to jest kara za coś. My może byśmy chcieli, żeby tak było. Popatrzmy, jaki świat byłby wtedy prosty. Cierpisz, bo zgrzeszyłeś. Cierpisz, bo zawiniłeś. Ale tak nie jest. Nasze cierpienia, te pochodzące od innych ludzi, te cierpienia, które związane są z tym, że chorujemy, starzejemy się, te cierpienia, które wynikają z tego, że czasami sami popełniamy błędy, nie są karą. Więc dlaczego? Dlaczego to wszystko nas tak spotyka? Ale siostry i bracia, jeden z moich profesorów powtarzał, że na to pytanie chyba nie ma odpowiedzi. Dlaczego? Może trzeba zadać inne pytanie. Co w takiej sytuacji trzeba zrobić? Bo mówił, należy czasami skarżyć się. To prawda, my mamy prawo do Pana Boga nawet wołać: Boże, Boże, czemuś mnie opuścił? Pan Jezus tak wołał na krzyżu. Wziął razem z sobą całe nasze doświadczenie bezradności. Nawet tego, że nam się wydaje, że Pan Bóg nas opuścił. On również to wyraził na krzyżu.
Ale może nie da się znaleźć tu odpowiedzi na pytanie, dlaczego tyle cierpimy w naszym życiu? Dlaczego tyle cierpienia jest na ziemi? Dlaczego tyle nieszczęść dokonuje się na ziemi? Nie znajdziemy tu jasnej, prostej odpowiedzi na to pytanie. Ale może trzeba zadać sobie inne pytanie. I ten mój profesor sam doświadczył wielkiego cierpienia. Pisał o nim, mówił o nim. Doświadczył, można powiedzieć, cierpienia, które chyba jest najdramatyczniejsze w przypadku rodzica. Nawet nie to, że jego dziecko odeszło, ale jego dziecko popełniło samobójstwo. I nie potrafił wyrazić tego cierpienia. Cierpienia, że jego dziecko dokonało tego czynu, cierpienia związanego z tym, że nie zauważył, że jego dziecko cierpi, że ma problemy, że był, mimo że był dorosłym człowiekiem, nie był w stanie pogodzić się z tym, dlaczego go to spotkało. To jest nie do wyobrażenia ból rodzica, kiedy dorosłe dziecko odchodzi i to jeszcze odbierając sobie życie. I wołał do Pana Boga, był bardzo wierzącym człowiekiem: Panie Boże, dlaczego? Dlaczego mnie to spotkało? I po jakimś czasie pisał, to było złe pytanie. Człowiek ma prawo wyrazić swój ból, krzyczeć, wołać z bólu. Ale mówi, to nie jest pytanie, na które znajdę odpowiedź. Z tym pytaniem muszę żyć do końca moich dni. Nikt mi nie da tu na ziemi odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tyle cierpienia. Ale jest inne pytanie, na które mogę znaleźć odpowiedź. Jak brzmi to pytanie? Mówi, ono brzmi tak. A jakie dobro mogę teraz nadal czynić? I mówi, nie przywrócę życia swojemu synowi. Odszedł w sposób tragiczny i dramatyczny. Nie sprawię, że ponownie rozraduję się z jego obecności. To już minęło. Ale czy to znaczy, że ja w życiu już nic dobrego nie mogę uczynić? Czy to znaczy, że nie mogę zawalczyć o jakieś nawet inne dobro? Czy to znaczy, że już nie ma nic, o co mogę się zatroszczyć, co mogę zrobić, co mogę pokochać, w co mogę się zaangażować?
I siostry i bracia, kiedy doświadczamy cierpienia, a cierpienie zawsze jest odebraniem jakiegoś dobra. Ludzie krzywdząc nas, coś nam odbierają. Kiedy doświadczamy bólu, cierpienia z racji choroby, coś zostaje nam odebrane. Ale czy to znaczy, że już nic dobrego nie możemy czynić? Nawet w chorobie nie jesteśmy ciężarem dla innych. Nawet w chorobie my dzielimy się tym, kim jesteśmy. Nawet w chorobie my czasami jesteśmy darem dla naszych bliskich. Oni się cieszą, że my jesteśmy. My nie jesteśmy ciężarem. My nigdy nie jesteśmy ciężarem dla osób, które nas kochają. Jesteśmy tylko źródłem radości. Zawsze jest jakieś dobro, o które człowiek może zawalczyć. Zawsze jest jakieś dobro, które nadal jest możliwe, żeby czynić. Czy jest taki moment w naszym życiu, że już nic dobrego nie możemy uczynić? I siostry i bracia, niełatwo nam zmagać się z cierpieniem. Niełatwo jest nawet wyrazić cały ból, który spotykamy w ciągu naszego życia. Tak jak Jezus, który w swoim życiu doświadczył nie tylko bólu, cierpienia związanego z męką krzyżową, nie tylko tego bólu, który przeżywamy i kontemplujemy w każdy piątek w czasie drogi krzyżowej. To doświadczenie cierpienia Jezusowi towarzyszyło przez całe Jego życie. Ale siostry i bracia, zawsze jest jakieś dobro, które Bóg stawia przy nas, że możemy o nie się zatroszczyć i możemy o nie powalczyć. Dlatego zmieńmy czasami to pytanie, które w bólu kierujemy do Pana Boga. Panie Boże, dlaczego? Z jakiego powodu? Za co mnie to spotyka? Bo na to pytanie trudno jest znaleźć zadowalającą odpowiedź. Ale pytajmy się, Panie Boże, jak można teraz żyć? Jakie dobro teraz mogę nadal czynić? Bo właśnie do tego uzdolnił nas Pan Bóg, że wbrew cierpieniu, pomimo cierpienia, zawsze możemy być blisko dobra, tak jak Bóg jest zawsze blisko nas. Amen.